Cześć, witam Cię na kanale Dziki Spinning. W tym odcinku mam zamiar łowić tylko na jednego woblera. I to gdzie tu cień jakiś jest. I to na woblera taką oto, zobaczcie, pszczółka albo osa, nie mam pojęcia. Ale fajny naprawdę wobler, tutaj ma jeszcze takie włoski. Myślę, że na klenia akurat spisze się idealnie. Właśnie jestem nad rzeką Nizinną i właśnie będę próbował złowić tego klenia. A cóż, może kto wie, może okoń też weźmie, co, z czego bym był bardzo szczęśliwy. Ja jestem już tutaj na pierwszej miejscówce, będę zaczynał odtąd i będę szedł wzdłuż, wzdłuż w tamtą stronę i myślę, że z półtora kilometra na pewno podejdę, co najmniej półtora kilometra, a później podjadę jeszcze na inne miejsce, dziesięć kilometrów dalej i też będę łowił na tego klenia tym oto jednym woblerem, który mi oto już się zaczepił tutaj o siatkę. Więc ja jestem bardzo podekscytowany, nie mogłem się doczekać, aż w końcu przyjadę i będę mógł połowić tego klenia. Powiem wam, że na tak piękną przynętę sam bym się skusił, naprawdę. Jest piękna pszczółka, akurat owady wszystkie się budzą, much już pełno jest, osy powoli latają, więc no myślę, że na pewno się skusi. Jeszcze zaraz przy pierwszym rzucie zobaczę, jak ta przynęta pracuje i jak głęboko schodzi. Dobra, a biorę teraz się za odczepianie. Szybko się udało. Pracuje bardzo fajnie, ale głęboko nie schodzi. A teraz ryba, ten kleń, nie wiem, czy on głęboko siedzi, czy jeszcze z powierzchni teraz bierze już, tego jeszcze nie wiem. Obawiam się, że klenie jeszcze głębiej siedzą teraz, jak z powierzchni jeszcze nie atakują, ale mogę się mylić. No cóż, łowię, zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie. Jeśli nic nie złowię, i tak wstawię wam ten odcinek, ponieważ wiecie, nie zawsze się łowi ryby. Jedziecie na ryby, to nie zawsze złowicie. I to jest całkiem normalne. Nie całkiem, tylko to jest normalne, że czasem nic nie złowicie, a czasem nawet pięć wyjazdów pod rząd i, może, i możecie nic nie złowić, żadnej ryby może nie być. To jest w pełni normalne, po prostu czasami tak jest. Dobra, już wiemy, jak pracuje ten wobler, więc ja będę chodził, rzucał i próbował złowić klenia bądź okonia. Choć wiecie co, mam taki pomysł, żeby uzbroić tego woblera tak jak jig riga, czyli po prostu do agrafki bym dopiął ciężarek trzy pięciogramowy. Jestem ja na takim miejscu i znowu zaczynam rzucanie. Na szczęście dzisiaj jest wiatr. To, czyli taka dla mnie mało idealna pogoda, ale dla ryby akurat w sam raz. Znowu te potężne nory. Ciekawe, czy tu wilki siedzą. Hm. Oby nie. Wow, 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 znowu to samo.
Powiem wam, że jak ta przynęta się porusza, to rybki do góry skaczą, ale na razie żadnego cechu, nic nie widziałem. Bardzo dużo widzę, jak na przykład dużo okoni pływa, czy innego białorybu w stadach sobie. Jak podchodzę, to one uciekają, widzicie? Od razu rybki uciekają. Na te woblerki coś czuję, że jeszcze jest za wcześnie. On, on schodzi, nie wiem, dwadzieścia centymetrów maksymalnie. Póki nie złowię ryby, to się nie przekonam, czy opłaca się już na taki łowić, czy nie. Moim zdaniem jest za wcześnie. Dobra, idę ja dalej. Wachlarzem obławiam prawie wszystkie miejscówki, jeśli oczywiście mogę. O, widzę, jak tutaj chyba okoń pływa. Ale chyba, bo nie jestem pewien na sto procent, czy to okoń, czy nie. Ja nie wiem, czy ta przynęta powinna tak po powierzchni się majdać. Nie mam pojęcia. Dobra, zmieniam ja na to teraz z ciężarkiem, ponieważ no, strasznie płytko schodzi. Nie wiem, zależy mi, żeby głębiej ta ryba jeszcze głębiej się trzyma, moim zdaniem, ale ja kombinuję po prostu teraz. Musiałem zdjąć ten ciężarek, ponieważ no jednak z cięż... Jezu, gdzie ten ciężarek gdzieś spadł mi tu. Z ciężarkiem ta przynęta jednak w ogóle nie pracuje. Po prostu ten ciężarek, ona głęboko schodzi, fakt. Jest y, głęboko ta przynęta, ale ta przynęta w ogóle się nie rusza. Po prostu jakby w miejscu stoi, tylko się ciągnie. Więc to nie zadziała. No nic, z tego co widziałem, to ryby jakieś z powierzchni atakują, więc po prostu chyba brakuje mi cierpliwości. Cierpliwości, urwałem właśnie jej włoski. Słabo jakoś się trzymały. No nieźle. Jeszcze parę rzutów to oddam dalej i wracam, więc na powrocie już nie będę rzucał, ponieważ nie mam jak zamienić, a tam, a wiadomo, z ciężarkiem już nie mogę, więc coś tam się dzieje. Dobra, z moich obserwacji wynika, coś tam się dzieje, jednak jest jakaś szansa, że coś... Widzieliście to? Widzieliście to, nie? Jest szansa, że coś może z powierzchni wziąć. <laughs> Nieźle. No, tylko trzeba chyba cierpliwości. <laughs> O kurczę, muszę przechytrzyć jakoś tę rybę. Powoli, żeby z nurtem to się koleb. Tam zostawię to przynętę, ona tam w miejscu non stop pracuje. Więc może coś się skusi, nie wiem, będę tak próbował. Choć to pewnie szczupak był. Ja wracam już do samochodu i jadę w inne kompletnie miejsce. Jak widzieliście, coś się dzieje. Coś się dzieje, jakiś atak był. Prawdopodobnie to był atak szczupaka. Tam to nie było okoń. <laughs> Choć może był kleń większy. Nie wiem, zobaczę w innym miejscu, co będzie się działo. Dobra, widzimy się na następnym miejscu.
Dobra, ja już jestem w tym miejscu, co miałem być. Jestem tu prawie dziesięć kilometrów dalej, bo jest bardzo dużo trzcin. Domyślam się, że i bardzo dużo dziur. Chodziłem tutaj właśnie, nie wiem, w zimę. W samym styczniu to chodziłem za kleniem. Tu był kleń, zimowisko klenia tu było, ale nie można było go złapać. Jedynie tylko na spławik, na kukurydzę brał, na spinning, w ogóle nic. Na larwy, na wszystko próbowałem szurać po ziemi i cisza była. A tutaj jest taki plus, że tutaj jest płytko, więc moja przynęta powinna zdawać egzamin. Dobra, cisza jest tu, idę dalej, ale muszę naprawdę zachować taką ciszę. No, że kurczę, kleń jest tutaj tak strachliwy. Bardzo i to bardzo. Muszę się zachować jak najciszej, żeby go podejść, bo zawsze tak było, tutaj się chodziło. Klenia zauważysz, tylko lekko coś na trzcinę nadepniesz, nie ma, cisza. Ja wchodzę tutaj. Może nie wchodzę. Kurczę. Powiem wam, że niebezpiecznie. Tutaj dziury mogą być. Nie będę wchodził. Dopiero jak dróżkę zobaczę. On się boję po prostu. Dobra, jest tu. A tam jest krzesełko jakieś. Widać, ktoś z tamtej strony przychodzi tutaj łowić ryby. Ja podejdę tutaj. Spójrzcie, jaki jest niski poziom wody. Brakuje z ponad metr wody tutaj. Może dlatego tej ryby tutaj nie ma. Wow, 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 następna nora. Jak widzicie, fajne miejsce. Można by było przyjść tu na method feeder, na samego feederka połowić, jak i na spławik. Zajebiste miejsce zrobione. Siadasz, zarzucasz, tutaj nurt akurat, tam idzie szybko, tutaj spowalnia, się zakręca, tutaj w ogóle nie płynie. Kurczę, idealne miejsce, żeby na spławik połowić. No ale ja nie łowię na spławik, tylko na spinning. O, tam coś walnęło.
No czyli coś tam chodzi, coś tam atakuje. Mi akurat ryba nie chce wziąć. Akurat moje wyzwanie złowienia woblera, no tylko jednego woblera na pszczółkę. O dziwo nie straciłem jej przez te wszystkie rzuty. Choć mało co nie doszło do tego. No ale jednak ona jest lekka, za mocno się nie zaczepia, ma tylko jedną kotwiczkę, więc udało mi się jej nie zgubić. Moim zdaniem jest jeszcze za wcześnie, a może żeby ten wobler trochę głębiej schodził, to by wtedy wzięło, może temu, bo po powierzchni szedł, a nie głębiej. No kurczę, wiele jest pytań do tego, ale co do jednego jestem pewien, że fajnie spędziłem czas. Mega mi się podobało, trochę coś innego niż po rzece górskiej, mniej przeszkód, fajny spacer, fajne obcowanie z naturą. Mi się podobało bardzo, a ten odcinek już kończę. Nie udało mi się żadnej ryby złowić. Tak jak mówiłem, już nie raz, nie zawsze jak się jeździ na ryby, się łowi te ryby. To jest w pełni normalne, że nie zawsze, nie zawsze złowimy tą rybę. Jeśli następnym razem nic nie złowię, to będę musiał chyba znowu na pstrągi jechać, bo pstrągi jakoś udaje mi się złapać w porównaniu tutaj do tych drapieżników, czyli szczupa. No szczupaka teraz nie można, do okonia, do klenia i do wielu innych. Dzięki za oglądnięcie tego odcinka. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku i połamania. Hejka!